Witam Was. Schodzą nam pomału części do glebogryzarki. Mamy pokrywę, e, mamy nakrętkę, mamy łożyska, e, jedne, drugie łożyska, uszczelniacze i brakuje nam e, jednego uszczelniacza. Tu mamy klin na koło. E, jednego uszczelniacza nam brakuje i brakuje nam e, no, przekładni praktycznie całej, no bo i wałek, i, i talerz zębaty. Na to jeszcze czekamy. No i będziemy składać e, glebogryzarkę. Na chwilę obecną e, zajmiemy się solarem. E, no bo pogody już mamy takie, jakie mamy. Kurczę, zima nam tutaj troszkę rozdaje karty już. Troszkę bojno, żeby mi to tam nie pomarzło. Więc no tak jak mówię, e, bierzemy się dzisiaj za solar. Poskładamy solara, przygotujemy go do zimy, a myślę, że do następnego tygodnia te części wszystkie zejdą i, i będziemy mogli składać tą glebogryzarkę. Także zapraszam na przygotowanie solara do zimy. Tak, i tutaj zaczynamy od rur. Trzeba pamiętać o tym, że pierw rury, potem woda. Nie ma wody, nie ma rur. I tu jeszcze Wam zaraz pokażę, co tutaj miałem zarzucane wiosną. A się zimno zrobiło. I zobaczcie. Tutaj. Widzicie? Ktoś mi mówił, że powinienem wyciągać tą rurę i wpychać ją palcami, bo ona nie będzie dolegać. No jak nie będzie tej sprężyny, no to ta rura nie będzie dolegać. E, nawet jak wy sobie ją tam paluchami wciśniecie, to to jest ciepło, pracuje i ta rura też się tam gdzieś wysuwa. Jeżeli jest sprężyna, dociska to cały czas. Więc nie ma co tam paluchów pchać, po prostu wpychacie całą, o. A sprężyna cały czas tą rurkę tutaj dociska. Także to sobie demontujemy. Jedziemy po kolei. Zdemontujemy wszystkie te rury i później będziemy spuszczać wodę. Tam siedzi mocno, głęboko.
I zobaczcie, widzicie? Jest sprężynka i ta sprężynka ma za zadanie właśnie to, żeby to dokładnie dolegało do, do tych, yy, w tych gniazdach. I tu takie, yy, wiecie, zarzucanie tego, że niepotrzebnie to demontuję i tak dalej. No ja chcę, yy, że tak powiem, spać spokojnie. Yy, to jest zawsze ostreczowane na zimę, ten zbiornik, i uwierzcie mi, przychodzi wiosna, tu już po streczu nie ma, nie ma nawet śladu. No niestety jest, wygląda to u nas tak, jak wygląda, są wiatry, jest mróz. No nie wytrzymuję tu, nie wiem, czy ktośkolwiek by chciał po prostu siedzieć w domu, siedzieć w domu, gdzieś tam na wyjeździe i stresować się, o kurczę, czy mi tam wiatr nie zerwał tego okrycia. A wiadomo, zerwie wam okrycie, troszkę słońca i macie po rurkach. Także ja demontuję, każdy robi jak uważa. Yy, moim zdaniem to jest najbezpieczniejsze. Zdemontować, schować, na wiosnę założyć. Yy, ten kolektor pracuje już yy, cztery sezony przepracował. No, yy, wymieniłem ostatnio dwie te rurki, nie, jedną rurkę wymieniłem. Czy była potrzeba? Ciężko powiedzieć. E, na pewno ta rura, którą wam tutaj na wiosnę mówiłem, e, ona była taka, taka dziwna. I zobaczcie, gradobicie jej poprawiło i ona już jest do wymiany. Ale no, na to nie mamy wpływu. No, takie warunki pogodowe są, jakie są, także no co zrobić. Dobra, demontuję to, e, uciekam z tym, bo no, pogoda jest taka, jaka jest. E, rano był wiatr, potem był deszcz, potem był śnieg. Było dziesięć stopni, teraz już jest kurczę zero i tak w koło. Pogoda się zmienia w kalejdoskopie. I połowa zdemontowana. Idę po skrzynkę, pochowam je i tu wam jeszcze chciałem pokazać.
Zobaczcie, tu widzicie tą dziurkę? Jaka to jest malutka dziurka. I teraz przykrywacie sobie na zimę, ładnie, szczelnie przykryte, ale kondensacja gdzieś tam swoje robi, wilgoć, zbiera się tu woda na tych rurach, spływa sobie do tych koreczków tutaj, tu się zbiera, zamarza i rozsadza tą końcówkę. Nie wiem, jaką byście musieli tutaj dziurę wywiercić, żeby ta woda e, odpłynęła. Nie ma takiej możliwości. W rynnach woda zamarznie, a co dopiero w takim koreczku. Że kolejna sprawa, kolejny powód dla tego, dla którego y, wskazane jest, żeby to demontować na zimę. Ja wiem, gdzieś tam w okolicach, gdzie te zimy są łagodniejsze, y, no to można sobie gdzieś tam zaryzykować i pozwolić na to. U nas w górach nie ma takiej możliwości. Naprawdę, no warunki są takie, jakie są. Tak jak mówię, no dzisiaj, dzisiaj rano było dziesięć stopni, wiatr, w południe już było zero i deszcz, później zaraz zaczął śnieg sypać. No i niestety mamy listopad. Dobra, idę po skrzynkę, chowam to i rozbieramy drugą połowę, a później sobie zajrzymy do tej rury, co tam u niej słychać w środku. Ona już była bardzo podejrzana na wiosnę, no ale wygląda na to, że rurka ciepła jest w jak najlepszym porządku. Tu, zobaczcie, tak wygląda w ogóle rozszczelniona rura. Jest bielutka, nie ma nic. Wyciągniemy sobie tutaj ten radiator. Zobaczcie, radiator czyściutki, rurka ciepła też czyściutka. Także tak to wygląda.
Na szczęście e, rury tej borowo-krzemowej nie musimy dokupować, bo jak był kupowany zestaw, to jedna rura była w zapasie dana, więc e, no, tylko po prostu zapas nam zniknie. Rurkę przełożę zaraz do niej, do tej nowej i na przyszły rok będziemy mieli komplecik. Tak to wszystko wygląda. Ja tak jak mówię, ten radiator zaraz włożę do nowej rury, a ta jest do wyrzucenia. No i teraz e, kolejna sprawa to wszystkie te nasze plastiki, gumki, wszystko to jest chowane, nie zostaje to na mrozie. Uwierzcie mi, że to dużo więcej posłuży, niż gdyby to na tym mrozie sobie się działo. Wiecie dobrze, jak słońce, mróz działa na takie rzeczy. Nie muszę nikomu chyba mówić. A my wszystkie te elementy mamy schowane na zimę. One nam nie siedzą na mrozie. Tak, i wszystkie elementy plastikowe, gumowe mamy zdemontowane. Idą do schowania. E, teraz jeszcze spuścimy wodę. E, odepniemy e, tą rurę zasilającą, odpinamy całkiem. Zabezpieczamy e, zawór dopływowy. E, spuszczamy wodę z rur, które zasilają nam boiler w domu. E, I co jeszcze? No i ostreczujemy i możemy tak zimować naszego solara. O, tu Wam jeszcze pokażę, jak wygląda telefon po spotkaniu z kołami M T Z. Tak się zdarzyło. Najlepsze jest to, że telefon cały czas funkcjonuje. Drugi, drugi telefon go widzi. Jak się daje wyszukiwanie, jak się daje wyszukiwanie i odtwórz dźwięk, to bez problemu dźwięk odtwarza. <laughs> Także można powiedzieć, twardy do zabicia. No ale no tak się zdarzyło. Nie będziemy płakać nad tym. Dobra, spuszczamy wodę.
Woda jeszcze ciepła leci. Nie mam termometra, żeby zmierzyć. Ale anoda też idzie do schowania. Nie zostaje na zimę. Zawór to samo. Uff. O, widać jeszcze, jak paruje. Naprawdę dobrze ciepła woda jeszcze jest. Śmiało można się jeszcze kąpać. I teraz idzie stretch. Ostreczujemy. I tak sobie to będzie zimowało. A tam jeszcze zawór, który mamy zasilający. Taki kaptur steropianowy. Zakładamy na ten zawór, obkładamy steropianem i tak nam to tam ten zawór też zimuje. I tak zabezpieczony solar nam zimuje. Na wiosnę pierwsze promyki słońca będziemy znowu montować. I chciałbym tutaj na koniec powiedzieć, żeby była jasność. Ja nie mówię, że każdy ma w ten sposób zabezpieczać solara na zimę. Każdy ma oczywiście swój rozum, wie co robi. Także nikt nie musi zabezpieczać go w ten sposób co ja i nikt nie musi go zabezpieczać w ten sposób co inni. Ja tylko pokazuję, w jaki sposób ja go zabezpieczam. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Do następnego. Hej!